Cześć, z tej strony Paweł Tyburski. Za tydzień Mistrzostwa Polski, a trasa przebiega dokładnie tą samą linią, co ta w zeszłym roku. No i co w związku z tym? To, że można dużo wyciągnąć z zeszłorocznych przejazdów. No i właśnie, na YouTubie stoi przejazd Sławka Łukasika za Michałem Ziobro. I postanowiłem, z okazji tego, że no właśnie zaraz się ścigamy, zrobić jakąś analizę linii. Wiadomo, że pozmieniają się niektóre elementy w tym roku i trasa może przebiegać troszeczkę w inny sposób, ale myślę, że takich kilka kluczowych elementów pozostanie, więc myślę, że każdy z Was coś z tego wyciągnie. Przygotuję raczej linie takie średnio zaawansowane i te bardziej zaawansowane, czyli dla zawodników, którzy już mają jakieś doświadczenie, ale te jakby jakieś objazdówki, takie rzeczy dla bardziej początkujących myślę, że też zdążymy poruszyć i każdy z Was coś z tego dla siebie wyniesie. Także miłego oglądania i przejdźmy do rzeczy. Ok, startujemy. Omówię tylko te najważniejsze fragmenty, które myślę, że są takie najbardziej kluczowe i najwięcej osób popełnia tam błędy albo można tam najwięcej zyskać. Lecimy.
Zobaczymy, co z tego będzie.
Zobaczymy, co z tego będzie dokładnie.
Lecimy.
Ok.
Prosta rozpędowa.
Także na samym początku myślę, najważniejsze, co trzeba powiedzieć, to zrobić mega korby.
Kilka korb do włożenia.
To przelatujemy, nie ma tutaj zbyt dużej łamigłówki.
Tutaj wpadamy na pierwsze kamienie. Tutaj najważniejsza jest płynność i
Ok. I tutaj możemy się zatrzymać. Dlaczego? Dlatego, że to z przecieków wiem, że ma być jedna sekcja, która powinna się jakoś znacząco zmienić w stosunku do zeszłych lat. Nie? Czyli z tego, co słyszałem, tego na razie nie powinniśmy analizować pod kątem filmu, tego jak to przejeżdżać, bo po prostu to się całkowicie zmieni.
tutaj wpadamy na pierwsze kamienie.
Patrząc na to, no to wiadomo, wlatujemy tutaj na górę, na te kamienie i trzymamy się lewej strony.
Tutaj najważniejsza jest płynność i żeby to wszystko ładnie przejechać.
Nie ma tutaj zbyt dużo do myślenia. Co tutaj? Tutaj akurat bym się zatrzymał z jednego powodu. Widzę bardzo dużo osób, które robi tutaj jakieś dziwne linie, aż sam się zastanawiam, jakby po co. Właśnie chyba po prostu niekoniecznie sprawdzali tą lewą linię ewentualnie. Zobacz, niektórzy zjeżdżają tutaj na prawą stronę i objeżdżają to totalnie dookoła. Według mnie to jest błąd z tego względu, że robimy po pierwsze dodatkowy niepotrzebny zakręt i potem do kolejnej bandy w prawo mamy no średni wjazd, mega wąsko, więc i mamy wąski wjazd w kolejną bandę. Także tutaj zdecydowanie lepiej jest to pojechać po tym dropie. Jedyne, na co zwróciłbym tutaj uwagę, to żeby trzymać się leciutko bardziej tej prawej strony, przynajmniej ja na to zwracam uwagę, no bo tutaj mamy jakiś taki dodatkowy korzonek tutaj kamyczek. Mam wrażenie, że ta linia dokładnie taka, tutaj lekko bardziej do lewej, jest troszeczkę bardziej płynna, przynajmniej dla mnie.
Okej, jedziemy.
Tu mamy skoczek za kamień.
Dokładnie tak jak powiedział Sławek, prosto w skok.
Fajne, płynne zakręty.
Dobra, i cofnąłbym tutaj jeszcze raz do tego miejsca. Na co bym chciał zwrócić uwagę? Na to, że zobaczcie, oni tutaj wlatują prosto w bandę, ale co jeśli się na to nie czujecie? No bo wiadomo, to jest najszybszy sposób przejechania tych dwóch zakrętów, ale co zrobić, jeśli nie to? W takim wypadku na pewno nie przejeżdżałbym tymi oto kamieniami. To jest totalnie bez sensu. A mamy węższy wjazd w ten zakręt w prawo, także to jest totalnie... Czemu? Czemu sobie robić węższy wjazd? A dwa, na pewno nas zwolni na tych kamieniach. Także co polecam zamiast tego? Nawet bardziej dohamować, żeby wbić się na tą tej ściółkę. Daje to nam, tak jak powiedziałem, szerszy wjazd, to po pierwsze, a po drugie omijamy te całe kompresje. Po co? Po prostu po co?
Tu mamy skoczek za kamień.
Także przejeżdżamy tutaj szeroko, tutaj oczywiście nad tym kamyczkiem w bandę i to jest bardzo interesująca sekcja.
Fajne, płynne zakręty.
Zobaczcie.
Wow.
Ładnie.
Jedzieć!
<laughs> Dokładnie, jedź, jedź. Okej, dobra. I co tutaj robimy?
Fajne, płynne zakręty.
Więc tak. Teoretycznie ktoś mógłby powiedzieć, że nie można tutaj zbyt dużo wymyślić, ale zobaczcie, co robi Michał. No właśnie, przelatuje prosto z tej półki za tą. Jest to, od razu mówię, dość trudne. Raczej zostaje to tylko i wyłącznie dla osób z czołówki, ale jeśli ktoś się czuje, ma prędkość, dobrze poszedł ten wskok tutaj, no to zdecydowanie zaoszczędzi to sporo czasu. Ale co robić, jeśli nie to? A, jeszcze pro tip co do tego wskoku w ogóle, bo próbowałem go jakoś tydzień, półtora temu i właśnie spoko pomysłem, jeśli jesteście wcześniej, przed mistrzostwami, to spróbować sobie zrobić najazd tędy boczkiem, bo zobaczcie, że tutaj mamy belkę, raczej ona też będzie trasa zawodów poprowadzona raczej właśnie tym dropem, ale jeśli jesteście wcześniej i nie ma jeszcze tych tasiem pozakładanych, to wtedy najfajniej byłoby najechać sobie tędy, żeby wjechać z większą prędkością i płynnością i wtedy możemy łatwiej to polecieć.
Fajne, płynne zakręty.
Tak więc gdy już to polecimy, odblokuje nam się w głowie takie poczucie, że możemy to polecieć bezproblemowo, to wtedy łatwiej nam to będzie zrobić już z tego dropa. Tak więc to, żeby trzymać z tyłu głowy, jak będziemy chcieli to robić, no to wtedy to jest, myślę, taka lepsza progresja. No ale jak będą już taśmy, to wiadomo, nic nie zrobimy.
Jeśli nie czujemy się na to, to wtedy ja polecam, zobaczcie, tutaj mamy ten kamień i taki drugi. Tutaj pomiędzy nimi jest przerwa, tą linią i lekko do lewej strony. Myślę, że to jest taka najbardziej płynna wersja przejechania tego, jeśli nie lecimy i wtedy też tak naprawdę zrobić tutaj, jeśli mamy większą prędkość, to po prostu flat, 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 tylko no to daje, zobaczmy ile.
Wow.
Raz, dwa, trzy kompresje.
Jedź, jedź.
Trzy kompresje, także no to jest sporo czasu. Tutaj wjeżdżamy wąsko. Zobaczcie, też warto zwrócić uwagę po takim pieńku i tu, to miejsce, ten wlot. Też jeszcze tutaj się zatrzymam, zobaczmy, co te chłopaki robią.
Coś mam chyba mało powietrza z tyłu.
Ok, i jeszcze raz się tutaj cofamy. Co chciałbym zaznaczyć? Zobaczcie, ja w tej sekcji no z 3 razy dobre zginąłem. Także na to naprawdę zwracać uwagę, jak ja to zrobiłem. <laughs> Więc tak, jeśli wybijecie się zbyt po lewej stronie, w tym miejscu jest taki zadzior, zobaczcie, na tym kamieniu. I nie wiem, czy to może akurat jakoś tak u mnie, przy danej długości roweru, nie mam pojęcia, ale wychodziło tak, że idealnie jak się wybijałem, podbijało mi tylne koło i słuchajcie, widziałem no, całą rodzinę przed oczami, całe życie, już klękajcie narody, tyle powiem, klękajcie narody, masakra, <laughs> także nie polecam, zdecydowanie lepiej, albo troszeczkę tak jak pojechał Michał, to Michał pojechał naprawdę szeroko. Ja chyba najeżdżam bardziej tak po prawej stronie tego kamienia i wtedy to wychodzi w miarę płynnie, więc chyba tak bym najbardziej polecał, jeśli robicie ten wlot. Jeśli nie robicie wlotu, to tak czy siak myślę, że najlepszym sposobem jest przejechanie tego tutaj właśnie po prawej stronie. Dobra, jedziemy dalej. Bandka, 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 nie ma tutaj zbyt dużej filozofii, tyle, żeby je robić oczywiście jak najszerzej, ale to jest chyba oczywiste.
Coś mam chyba mało powietrza z tyłu. Bo coś mi brzęczy.
Okej, tutaj zdecydowanie zwężać to. To 100%. Może jeszcze tutaj też cofnijmy.
Coś mi brzęczy.
Jak oni to dokładnie przejeżdżają? Zobaczmy. Zobaczcie, w tym miejscu dokładnie Michał się odbija, żeby zrobić przejazd tutaj, po prawej stronie. Tu jest taki korzeń, go teraz średnio widać, bo jednak to jest, wiadomo, film na YouTubie, nie będzie to aż tak wyraźne, więc <clears throat> on przejeżdża po prawej stronie tego korzenia. Co możemy zrobić zamiast tego jeszcze? Odbić się troszeczkę wcześniej i spróbować przejechać po nim. To też jak próbowałem na treningach jest w miarę spoko opcja, spoko to wychodzi. Chyba, no ciężko jest to zrobić przy już naprawdę dużej prędkości, ale wydaje mi się, że jak zrobi się to dobrze, to może być to nawet szybsze od objechania tego dookoła. I co jeśli nie uda nam się w ogóle wbić, jakby skrócić tego? Wtedy jedziemy oczywiście tutaj, całkowicie dookoła, ale jest to średnia opcja, bo nadziewamy się na różne korzenie, kamienie, więc to koniecznie robić wszyscy. Naprawdę mega przyjemne i proste, bym powiedział, wloty, także koniecznie.
Tu dojeżdżamy do w sumie najcięższego lasu.
Co tutaj? No właśnie, tak jak powiedział Sławek, chyba najcięższy i też relatywnie właśnie szybki las. Więc jak to płynnie przejechać? Zobaczmy jeszcze raz. Ok, co oni tutaj robią? Zobaczcie. Michał odbija się w tym miejscu, dociska maksymalnie rower i co robi? Od razu na prawo, na korzenie. Dokładnie to samo Sławek.
Tu dojeżdżamy
Tutaj też trzymają się po prawej stronie. Zobaczcie na ten układ korzeni. Przejeżdżają tędy. Bo można powiedzieć relatywnie w sumie największych, najcięższych korzeniach, ale co to daje? Czemu to robimy?
do w sumie
Dlatego, że tu jest prawdziwy problem, czyli wlot z tej belki za tą, tak? To jest oczywiście już dla szybszych osób, bardziej doświadczonych, dla których to nie będą pierwsze zawody, także na pewno też już to widzieliście w poprzednich latach, ale co mogę tutaj powiedzieć dla takich osób mniej doświadczonych, bo wiadomo, że lecimy, tak, i jedyne, na co bym uważał, zwrócił uwagę, żeby starać się maksymalnie do lewej strony i maksymalnie wykorzystać tutaj podparcie w tej bandzie i tyle, nie? Dobra, więc teraz tak, co jeśli nie chcemy tego latać? Wtedy starałbym się, to jest ciężkie, ale jakby się udało zmieścić, tak robiłem kilka razy, po lewej stronie tutaj tej belki mamy chyba najbardziej płynny przejazd i mega fajnie otwartą linię do tej bandy. Także jeśli tego nie lecimy, starać się przebić o tak dosłownie w tym miejscu, przejechać po samej lewej stronie tej belki. Jeśli się nam to nie uda, przez beleczkę o tędy linia wąsko. Chyba najszybsza linia bez latania tego. Albo oczywiście tutaj po lewej stronie, ale trzeba tak wiecie, tak kierownicą tak i przejść, nie? Jeśli się to nie udaje, po belce i też dużego zamieszania nie ma.
najcięższego lasu,
Puszczamy heble, tutaj mocno docisnąć i odciążyć na tych korzeniach.
którego można przejść naprawdę,
Dokładnie mam na myśli o te. Te one są tak dziwnie tutaj poustawiane, także w tym miejscu mocno polecam docisnąć rower, żeby tu w tym miejscu był ten rower odciążony.
którego można przejść naprawdę mega prędkością.
Dalej jedziemy. Tutaj nie ma zbyt dużej filozofii, ale
Tu jest bardzo szybko,
zobaczcie, ta sekcja. Co tutaj się dzieje? Cofnijmy.
którego można przejść naprawdę mega prędkością.
Wjeżdżamy z powrotem i co tu się dzieje? Oczywiście chyba każdy wie, że wjeżdżamy tutaj prawą stroną. Jest to dość logiczne, tym bardziej, że potem mamy dropa, czyli mamy jadąc po prawej stronie lepszy wjazd na niego, ale jest taka magiczna rzecz, nie widać jej na tym filmie, także no niestety nie mogłem tego bezpośrednio pokazać. Może postaram się O, dobra, tutaj w miarę to widać.
Tu jest bardzo
Zobaczcie, tutaj są korzenie, tutaj są korzenie i w tym miejscu jakoś jest takie ledwo widoczne, ale tyci lądowanie. Jeśli najedziecie, zobaczcie, bo teraz nam Michał to zasłonił, nie teraz, tylko klatkę wcześniej, widać taki właśnie rowek, że to jest korzeń, korzeń i tak czysto. Celujmy w to wzrokiem i myślę, że przejeżdżając tamtędy można to jeszcze docisnąć, zyskać taką dodatkową prędkość, ale jeśli macie dużą prędkość i jeszcze to wskoczycie, całe to przelecicie, to wtedy może tutaj jakoś, nie wiem, czy damy wskok jak ja robię. Dobra, teraz sobie leci powiedzmy w tle, chyba. Okej. I myślę, że ten wskok naprawdę robi robotę i można tym dużo zyskać, naprawdę dużo.
Szybko.
Okej, dobra, chłopaki tutaj jadą na tej prostej, dużo nie ugramy.
Wow.
Tutaj powiedziałbym co, bo tutaj też ja miałem rozkminę, czy przejeżdżać po tym garbie, czy dookoła. Co ja polecam? Jeśli macie dużą prędkość, no po garbie. Myślę, że sklejenie tego tutaj objazdu jest prawie że niemożliwe przy dużej prędkości, ale jeśli macie niższą prędkość, nie lecicie aż tak, to wtedy myślę, że ten objazd jest w sumie płynniejszy i taki, bo tutaj kurczę, na coś można się nadziać, nie? Więc chyba wtedy dookoła. Tutaj oczywiście korby życia, wiadomo. Okej, i dojeżdżamy do trzech hopeczek. Zobaczmy, jak chłopaki tu polecą.
Tutaj mamy fajną, przyjemną sekcję.
Mocno się wybijają, zobaczcie, tutaj mocno tłumią. No właśnie, jeszcze raz tutaj cofnijmy. Zobaczcie. Przede wszystkim zauważmy, że jadą dwiema zupełnie innymi liniami. Sławek wężej, po takim luźnym jakiś tutaj jest piaseczek, małe kamyczki, a Michał po prawej stronie, po takiej, zobaczcie, to jest aż wyjeżdżona taka mini bandka, może to nazwijmy. Co ja polecam? Myślę, że tak osobiście, że chyba szybsza jest ta węższa linia. Ta, którą jedzie w tym momencie Sławek, ale jest też cięższa. Zobaczcie, że tutaj mamy taki lekki trawers, są, tak jak powiedziałem, te kamyczki. Trzeba wczuć się naprawdę i czuć ten rower. Prawa strona właśnie wbrew pozorom nie jest dużo szybsza, dużo wolniejsza, przepraszam. Także wydaje mi się, to jest takie 50-50. Osobiście jadę tą węższą wersję, bo chyba takie mam wrażenie, że mogę zacząć wcześniej pedałować po prostu, więc to wybieram. I teraz przejdźmy do hopeczek. To co tygryski lubią najbardziej. Jak to latać? Bo to właśnie warto omówić, jeśli jeszcze tego nie leciałeś, tutaj można się troszeczkę nadziać. W sensie nie aż tak, ale troszkę można.
Więc tak, w jaki sposób to lecieć? Najeżdżając, nawet jeśli fajnie zrobiliście tą poprzednią sekcję, tak czy siak, myślę, że przydałyby się takie dwie, trzy silniejsze korby i jeszcze wybicie się na tej hopie. Jeśli oczywiście no już to jest taki przejazd finałowy i mega szybki, no to raczej nie ma dużej potrzeby do pedałowania, tak czy siak to robimy oczywiście, żeby, no wiecie, czas być szybciej na dole, nie? Ale ogólnie tak bym powiedział, że statystycznie tej pierwszej, jak już jest są problemy z dolatywaniem jej, także tutaj mocne korby, mocno się wybić. Zobaczcie, tutaj Michał, Sławek tak samo wybijają się, druga, mocno tłumimy.
Tutaj mamy fajną,
I ją się jak już to przelatuje. Tak więc jeśli dolatujecie pierwszą, druga to raczej będzie mocne, mocne tłumienie.
przyjemną sekcję.
Okej, tutaj są dwie linie do wyboru. Nie powiedziałbym, że któraś jest jakoś mocno szybsza. I teraz trzecia hopa. Tu jest naprawdę pułapka. Jak ktoś z was nie spyta się znajomego, jak to lecieć i po prostu doleci drugą hopę i stwierdzi, ej, doleciałem drugą, to po prostu polecę trzecią. Klękajcie narody, rezerwujcie miejsce na cmentarzu po prostu, nie? Myślę, że jakby się ktoś postarał, to tak dwie długości tej hopy dałoby się zrobić, nie? Tak jakby się wybić, myślę, że można by było próbować. Ogólnie trzeba na nią dohamować, nawet w przejazdach finałowych dohamowuję, przynajmniej ja, tak leciutko, ale jak próbujecie sobie na treningach, to ja jakbym miał powiedzieć, ile dohamować, tak może nie jest to najdokładniejsze, ale bym powiedział tak <laughs> o tak tyle, nie? Tak po prostu dohamować i mocno to stłumić. Pół sekundki, <laughs> 1/3 sekundki do hamowania, nie, ciężko, ciężko to określić. Dobra, lecimy dalej. Chłopaki teraz tutaj na zakręt w prawo wjeżdżają szeroko. Ja też tak wcześniej robiłem.
Nowe łóżko, trochę wolniej niż zawsze.
Nie wiem czemu ostatnio jakoś mi wchodzi lepiej wchodzenie wąsko w ten zakręt w prawo poprzedni. I dojeżdżamy do kolejnej takiej naprawdę cięższej sekcji technicznej.
Tu mamy też spowolnienie.
Okej, obejrzyjmy to sobie jeszcze raz.
Tu mamy
Zobaczcie, obaj przejeżdżają tutaj dołem, pod tymi dużymi korzeniami i to zdecydowanie jest najlepsza opcja. Nie próbujemy wąsko, bo wtedy na pewno nie wskoczymy na kolejny trawers. Się nie wskoczymy, tylko wjedziemy.
też spowolnienie.
Zobaczcie, koniecznie, tak jak oni tutaj, na trawers do góry. No mamy bandę w lewo, więc potrzebujemy tego ekstra szerszego wjazdu. I zobaczcie, tu.
Tutaj możemy chwilkę przysiąść. Zobaczcie. Michał poleciał przez te korzenie, tutaj troszeczkę dotknął ich i leci dalej. Myślę, przynajmniej ja tak jeżdżę prawie cały czas. W sumie przy dużej prędkości to już tak naprawdę wlatuje się prosto tutaj w bandę. Sławek pojechał po lewej stronie. Ja nie do końca lubię tej linii. Wiem, że chyba w ogóle w przejeździe finałowym on właśnie leciał mocno do lewej, tak słyszałem. Ale tutaj jest taki kamyczek. On, jak zawsze na niego patrzyłem, to on tak chciałby wyżreć mi oponkę. Nie wiem, tak zawsze miałem wrażenie. Tak więc, tak jakbym powiedział, najbardziej oczywiste linie to właśnie tutaj prosto przez te korzenie. Jeśli ktoś z Was ma mniejszą prędkość i tak wiecie, nie czuje się, to bardziej myślę, wydaje mi się, że tak bezpieczniejsza jest ta prawa strona i po prostu zjazd na heblach, jeśli się oczywiście nie czujecie przez te korzenie, ale naprawdę zachęcam, stąd wlot, no myślę, że nawet na endurówce to jest w miarę okej do zrobienia. Jeszcze w sumie taki bonusik. Moi znajomi widzieli, nie wiem czy kojarzycie, myślę, że tak, Sebastian Podgórski taki ostatnio nieźle śmiga na zawodach, wymiata. Podobno, ja przy tym nie byłem, ale znajomi powiedzieli, że poleciał jakoś tutaj za... To są takie uskoki, zobaczcie, jest jeden, drugi, nie? Za ostatni uskok i podobno wyprostował do tej bandy w lewo. Nie wiem, czy to jest szybsze, nie próbowałem tego, bo w sumie nie wiadomo, jak będą te właśnie tutaj taśmy, nie? Także nie wiadomo, czy w ogóle będzie to do zrobienia, ale jeśli będzie tak otaśmowane, to na pewno to sobie spróbuję, bo no brzmi to fajnie i no trzeba spróbować. Jedziemy dalej. Okej, to jest zdecydowanie poszerzyć sobie ten zakręt, tak jak Michał, wjeżdżamy.
I wypadamy już na starą sekcję.
I teraz tak, koniecznie tutaj na tą trawę. Koniecznie. W ogóle nawet nie ma co myśleć o objeżdżaniu tego. Tutaj mamy jeden zakręt, drugi i ten zakręt taki mega ciasny przed samym wylotem, bez sensu. Tym bardziej, że zobaczcie, teraz Michał sobie to wciska ładnie i leci za drugie lądowanie.
Tutaj pojadę trochę inaczej niż Michał.
Także totalnie to robić. Ok, i teraz te korzenie, w jaki sposób je przejechać. Cofnijmy jeszcze raz. Ok, więc tak, przy dużej prędkości bezproblemowo, to jest takie tyci wybicie naturalne, jak się kiedyś tam zatrzymacie, obejrzycie to sobie dokładniej, widać takie eleganckie wybicie. Ono was lekko odciąża, też wystarczy lekko po prostu podkurczyć, że tak to nazwę, pod siebie rower i wtedy bezproblemowo przechodzicie przez te korzenie. Jeśli za to nie czujecie się, macie mniejszą prędkość i jakoś po prostu wam nie wchodzi ta prawa linia, chociaż ja chyba bym został przy tej prawej linii przy każdej prędkości i przy wszystkich przejazdach, ale jeśli po prostu próbujecie, próbujecie, nie wchodzi wam to, Ta lewa linia może być płynniejsza, czyli wjechanie sobie tutaj niżej i odbicie się do prawej strony. Tylko trzeba uważać, tutaj jest taki wystający korzeń, trzeba na niego też uważać, więc jeśli macie mniejszą prędkość, nie czujecie się na prawej linii, można próbować jak najbardziej o tą lewą do prawej, nie? Ale myślę, że taka solidniejsza opcja to ta prawa linia. Ok, wjeżdżamy w bandę, trzeba uważać, żeby się zmieścić tutaj do tego zakrętu w lewo. Ok, i tu się dopiero zaczyna dolny las, czyli ta część DH Cup. Tu już nie jesteśmy na luksie.
Wow, to było fajne.
Ok, i cofnijmy jeszcze raz na ten wjazd, bo tutaj chciałbym zwrócić uwagę na pewną rzecz. Jeśli pierwszy raz jesteście na tej trasie konkretnie i robicie sobie taki po prostu przejazd pierwszy, to zwróciłbym uwagę na jedną rzecz. Wjeżdżajcie tu, ten pierwszy przejazd lewą stroną. To po prawej to jest oczywiście luźne i to myślę, że jeśli startujecie i braliście udział już w jakichś zawodach, zjeżdżacie, to to jest totalnie luźny przeskok, ale nie przejedziecie. Tutaj po prostu jest taka, nazwijmy to, dziura i trzeba po lewej stronie to objechać, jeśli chcemy objeżdżać oczywiście. Ale jeśli lecimy, nie ma problemu. Potem jak coś z lewej tej linii, to polecam odjechać od razu do prawej na dół, tam jest mniej korzeni. Także jeśli chcecie taką luźniejszą wersję. Dobra, a tak to lecimy. Po lewej, po korzeniach.
Wow, to było fajne.
Tutaj Michał zrobił taki mega, mega wlot. Zobaczmy to jeszcze raz. No właśnie.
Wow, to było
Dyskutowałem nad tym z Cody. Cody uczy jeździć, właśnie tam na miejscu mieszka. Próbowaliśmy razem ten wlot. Zrobiliśmy go kilka razy, zrobiliśmy też przejazdy bez tego wlotu i w sumie doszliśmy do wniosku, że przynajmniej dla nas ten wlot jakoś dużo nie wnosił, nawet chyba stabilnie i tak szybciej było to po prostu nam przejechać, oczywiście po lewej maksymalnie, no ale u Michała to ładnie wyglądało, także ciężko powiedzieć.
fajne.
Dobra, przejeżdżamy już ten dolny, dolny las. Okej, i co tutaj zrobić? Pierwsze co, zwróciłbym uwagę na te beleczki. Ojej, słuchajcie, teraz myślę, że tam będzie siatka na zawodach, ale jeśli pokropi i wjeżdżacie na te drewienka, są mokre, klękajcie narody. Broń Boże, nie trzymajcie, nie złapcie za hamulec, bo są ekstra, ekstra śliskie. W ogóle cała ta dolna sekcja, jak popada, to jest naprawdę śliska. Poszerzamy do prawej koniecznie. I teraz tak, myślę, że w każdej opcji, jak nie jeździcie, przejazd pomiędzy tymi drzewami jest szybszy. Zdecydowanie, o ile będzie otwarte oczywiście. Tutaj polecam po lewej stronie, chłopaki pojechali, to jest Michał dokładnie.
No i
Zobaczcie sobie.
Przejeżdża pomiędzy i o co mi chodzi? O ten wlot. Zobaczcie, że wybija się z tego miejsca i przelatuje tutaj ładnie na lewą stronę. Dzięki temu ma mega szeroki wjazd w ten zakręt w prawo. Także to jest, myślę, na pewno szybsza wersja zrobienia tego. Jeśli się nie czujemy, no to prawa strona i tyle. Okej, tutaj trochę poniosło. Tutaj też są dwie linie. Jest ta wąska, gdzie tutaj chłopaki jadą. Jest też troszeczkę szerzej, o tędy. Może troszkę cofnę, żeby to lepiej pokazać.
No i
Okej, zobaczcie. Oni tutaj od razu skracają, ale można zostać troszeczkę tutaj i dopiero tutaj odbić, tak powiedzieć, bardziej, bardziej na środku. Jechałem za Arturem Miśkiewiczem jakoś tydzień temu, jak tam byliśmy i powiem jako ciekawostkę, że jak robiliśmy to, on pojechał tą węższą wersję, ja tą środkową, zero różnicy. Wyszło to dokładnie tak samo.
wyjeżdżamy już praktycznie na ostatnią prostą.
Ale ciężko powiedzieć. Okej. Dobra, i tutaj zaczynają się te ostatnie gapy. Jakie polecieć? Już tłumaczę.
Wyjeżdżamy już praktycznie na
Więc tak, jakie w ogóle spróbować polecieć pierwszy raz? Powiedziałbym, że ok, prędkość jest taka, jak stajemy sobie tutaj, po prostu stoimy, ruszamy i stąd dajemy ostre korby.
ostatnią prostą.
Aż do końca hopy, dajemy, tak bym powiedział, że do tego miejsca jakoś korby i w tym miejscu przygotowujemy się i tu myślę, że bym się wybił. Bym się tak, może nie jakoś ostro, ale lekko wybił, lekko do lewej strony, tak żeby wykorzystać tą bandę.
Bo tu mi zgija trochę koło.
Całkowicie po lewej stronie troszeczkę ściąga to drzewo. I tutaj chyba najprzyjemniejsza część, czyli te wielkie gapy, super się je lata, są wszystkie fajnie zrobione.
No i hopeczki, to co jest najprzyjemniejsze. Dojeżdżamy do końca.
I jesteśmy na mecie, chyba oby najlepszy czas, tak?
Tak wygląda trasa. Mam nadzieję, że
I to tyle. Dobra. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że wynieśliście coś z tej analizy dla siebie. Jeśli tak, to zachęcam do napisania o tym w komentarzu. Jeśli tym bardziej też macie jeszcze jakieś pytania, jakieś wątpliwości, gdzie, którędy przejechać, chętnie Wam z tym pomogę. Też zachęcam do sprawdzenia mojego przejazdu gdzieś tutaj, nie wiem gdzie dokładnie, pojawi się do tego link, także możecie zobaczyć dokładnie wszystkie linie, które tam robię. Chyba nie wiem, czy tam w tym przejeździe udało mi się zrobić jedynie wskok za ten kamień, nie jestem pewien tam w górnej sekcji, ale w większości są tam te linie właśnie zrobione, także polecam też to obczaić. No i co, widzimy się na mistrzostwach, powodzenia! <laughs>